Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś mały tuning wizualny, jak już zdążyliście pewnie też przeczytać. Chodzi właśnie o przyciemnianie tylnych lamp. Gdzieś na grupie u kogoś z Was w jednym aucie widziałem właśnie, ktoś miał lampy przyciemnione i spodobało mi się to. Fajnie to wyglądało. Kolor był troszeczkę inny niż w moim aucie, chyba srebrny, o ile dobrze pamiętam, lub y, ciemny, srebrny, no przybliżony troszeczkę do mojego koloru. I, no i mówię jeszcze raz, no po prostu mi się to spodobało i postanowiłem coś takiego y, zrobić też u siebie. Będę to w sumie robił pierwszy raz, nie wiem jak to się robi. To znaczy wiem tylko tyle, co zdążyłem sobie gdzieś tam sprawdzić w internecie, na jakichś filmikach i tak dalej, jak to y, powinno się robić. No ale co, no, no spróbujemy dzisiaj to zrobić i myślę, że się uda. Folię do tego kupiłem jakąś ze średniej półki powiedzmy, z tego względu, że no mówię, nie wiem jak mi to wyjdzie, bo będę robił pierwszy raz i być może się nie uda, być może to wyrzucę. Dlatego nie chciałem inwestować w jakiś tam lepszy sprzęt. No jeżeli mi się to <laughs> uda i będzie ok, no to zawsze tą folię można przecież zerwać i wymienić, tak? Nie ma żadnego problemu. No ale spróbujemy właśnie na takiej tam nie najtańszej, nie najdroższej, takiej pośredniej. Dałem chyba tam, to są odcinki pół metra bodajże na trzydzieści centymetrów i za to jest przeważnie cena. Myślę, że tam chyba dałem około piętnastu siedemnastu złotych za właśnie taki kawałek. Wziąłem sobie cztery tak jakby takie kawałki na każdą lampę, liczyłem osobno z jakimś zapasem. Myślę, że powinno wystarczyć. Dobra, no to filozofii chyba na razie tyle. Bierzemy się za robotę. Odciąłem sobie taki mały kawałek na dwie lampy naraz, jak widzicie, i przyczepiłem go na razie na sztukę taśmą. I myślę, że zrobię to tak jak robię to zazwyczaj w pracy, bo też tam małe doświadczenie powiedzmy z naklejkami takimi, no może nie takimi, tak, zwykłymi, ale dużymi mam, także ja to zawsze robię tak, że właśnie sobie tutaj podczepiam, następnie wywijam to po prostu do góry, odklejam y, tą folię, zostaje mi tu klej, wtedy sobie psikam płynem. My zazwyczaj robimy to y, na płyn do spryskiwaczy, taki samochodowy, z tego względu, że on jest tam na jakimś spirytusie, oczywiście o zimowy zapomniałem dodać, z tego względu właśnie, że on jest na spirytusie, po prostu szybko to wysycha, szybko odparowuje. Także jest y, dobry do takich naklejek w naszym przypadku. No i myślę, że chyba tutaj też się sprawdzi. No tak czy tak spróbuję, zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i oczywiście zapomniałem Wam powiedzieć, że przed naklejaniem musimy sobie tą lampę dobrze wyczyścić, no ale to chyba wiadomo. Jak widzicie, właśnie zerwałem tą folię ochronną. Teraz spryskuję to płynem właśnie do spryskiwaczy, tak jak powiedziałem, jak robimy to zazwyczaj w pracy. Na lampę trochę też dam. No i teraz będę przyklejał.
Jedną ręką trochę kiepsko, nie mogę sobie tutaj dać rady. No i teraz biorę raklę, chyba tak to się nazywa, i będę po prostu wyciskał wodę i przyklejał naklejkę. Ta lampa tutaj z lewej strony jest w sumie prosta, także przykleić to, to nie jest jakiś wielki problem, ale tutaj na końcu ona ma takie przetłoczenie i żeby to dobrze przylegało, trzeba będzie użyć opalarki. Chociaż tutaj w sumie też trzeba będzie użyć, żeby ona dobrze przylegała. Także będę teraz sobie tą folię właśnie opalarką podgrzewał w ten sposób i spróbował ją jakoś rozłożyć tutaj po całości, tak, żeby to ładnie po prostu wyglądało. Także teraz będę sobie tutaj podgrzewał właśnie tą folię opalarką i spróbuję ją właśnie ułożyć w te wszystkie przetłoczenia i ją przykleić, żeby dosyć dobrze dolegała do tej lampy. Folia w miarę dobrze się układa, ale żeby lepiej ją tutaj wyprowadzić właśnie między tymi dwoma lampami, po prostu przetnę ją i wtedy będę mógł tutaj ją od razu już jakoś zakończyć, przykleić, bo tutaj widzicie w narożnikach odchodzi, no ale jak to podgrzeję, myślę, że będzie ok. Tutaj ten kawałek lampy z lewej strony już mam w sumie tutaj, yy, że tak powiem, dociśnięty, doklejony. Teraz odcinam tutaj przy krawędzi delikatnie, żeby nie uszkodzić lakieru, nadmiar tej folii i myślę, że tutaj ten kawałek właśnie już można powiedzieć, że będzie gotowy. Drugą stronę też już tutaj ładnie podociskałem we wszystkich narożnikach, po to, żeby właśnie teraz tutaj dociąć nożykiem i obciąć ten nadmiar. No i pozostanie nam chyba zerwanie tej folii, która jest na wierzchu, taka zabezpieczająca, bo jak widzicie, poprzez dociskanie cała ta lampa jest, folia właściwie tak, jest porysowana. No ale gdy ją zerwiemy, to będzie jak nóweczka. Szczerze mówiąc, to mam nadzieję, że to ta folia jest taka właśnie zabezpieczająca. No zaraz się okaże, bo być może, że, że jej nie ma, no to wtedy będzie to wyglądało tragicznie, bo jak chyba widzicie w sumie te rysy, które porobiłem poprzez dociskanie, tak, tą raklą. No ale chyba aż takiej wiochy to tu nie zrobili i myślę, że po zerwaniu tego będzie idealnie. Także obcinam teraz tutaj ten nadmiar. No i tu już mam w sumie chyba wszystko naklejone. Powiem Wam szczerze, że chyba byłoby lepiej wyciągnąć lampy, a z tego względu, że tutaj właśnie te narożniki, tak, czy jak to tutaj można nazwać, które są między tutaj karoserią a, a lampą, Można tam oczywiście delikatnie wcisnąć, ale wydaje mi się, że lepiej by było, jakbyśmy je wyciągnęli i wtedy bardziej tą folię zawinęli po prostu na lampę, bo teraz jest, nie wiem, około może milimetr dwóch, a moglibyśmy dać wtedy więcej i myślę, że ona by się wtedy lepiej trzymała. No tak mi się wydaje, takie jest moje zdanie. Nie wiem, czy mam rację. No ale tu już mamy, jak widzicie, właśnie jedną stronę skończoną. Teraz gdzieś w jakimś narożniku postaram się zaczepić tą folię zewnętrzną i zerwać i zobaczymy, jaki będzie efekt. No i słuchajcie, jeśli chodzi o moje umiejętności i robotę na pierwszy raz, no to uważam, że jest naprawdę super. Lampa też wygląda super, bo po zedrzeniu tej folii wygląda jak nówka. No i teraz zobaczcie, jak to wygląda w porównaniu do oryginalnej lampy. Jest ciemniejsza. No i właśnie to mi się podoba. Fajnie to wygląda, fajny efekt naprawdę. O, z tego miejsca widać chyba lepiej. Ale jeszcze zapalę światła i zobaczymy, czy nie jest tak, że gorzej będą nam świeciły żarówki. Zgasiłem lampy, żeby było lepiej widać. No, jak się przyjrzę gołym okiem, no to jest troszeczkę ciemniej z tamtej strony, nie ma co ukrywać. Nie wiem, czy widzicie to na kamerze, czy nie. Chyba tak, chyba też to widać. No ale nie jest znowu na tyle ciemno, żeby to przeszkadzało, tak? Żeby to nie było widać tego wcale. Ogólnie uważam, że tak może być. No to lampę z prawej strony mamy skończoną, także zabieram się za lewą i robię dokładnie to samo. No i tak to wygląda po skończeniu jednej i drugiej strony. Naprawdę podoba mi się. W miarę fajnie to wyszło, w miarę ładnie to wygląda. Jak na pierwszy raz myślę, że, że jest spoko. Nie, no ogólnie myślę, że jak na pierwszy raz to jest naprawdę ok. Podoba mi się, jestem zadowolony. Jeszcze może pokażę Wam, jak to wygląda przy świetle dziennym, bo tutaj mamy sztuczne światło, to może nie ma tego efektu. Także wyjadę na zewnątrz i pokażę Wam, jak to wygląda na dworze. No a ogólnie to by chyba było wszystko w tym filmie. Mam nadzieję, że Wam się ten filmik do czegoś przyda. Tak jak już wspomniałem, nie wiem, czy zrobiłem to jak fachowiec, bo robiłem to pierwszy raz, ale myślę, że wyszło ok i myślę, że tym sposobem też możecie sobie to zrobić i będzie to fajnie wyglądało. Także ja Wam dziękuję za obejrzenie filmu. Zapraszam jak zawsze do pozostałych moich filmów, do subskrypcji mojego kanału. No i trzymajcie się do następnego razu. Cześć!